Witam serdecznie, jesteśmy we wsi Mielno na styku Wierzonki, na obiekcie schron łączności z czasów zimnej wojny. Także będziemy wchodzić do środka. Schron ogólnie jest ogólnodostępny. Jakbyśmy patrzyli, są tutaj pamiątki, już niestety ktoś tutaj poniszczył. Jak widać, resztki od kablowania. Wejście główne do schronu. Schodzimy niżej. Może na lewo wejdziemy do pierwszego pomieszczenia. Jest to pomieszczenie przebieralnia. Jeszcze resztki ubiorów widać. Kosz. Tutaj była prawdopodobnie natrysk, jak widać. Schron był, jak widać, ogrzewany. Jak widać, był ogrzewany, miał grzejniki. Jedno z... Tutaj wejście główne okablowania. Wchodzimy do pomieszczenia głównego, czyli sterowni, gdzie mieściły się wszystkie urządzenia. Jest to pomieszczenie, jak widać, zastosowano do rozbicia fal dźwiękowych i fal magnetycznych cegłę. Jest to dość duże pomieszczenie. Dalej po drugiej stronie przedzielone taką szafą na sprzęt jest druga część. Jest przejście. Mamy kuchnię. Proszę zobaczyć, jaka ładna. Jeszcze została część umeblowania, szafek, ubikacja, nie żadne W C. Jeszcze pozostałe umywalki, toalety. Niestety nasi już tu byli, trochę poniszczyli. Wejdziemy sobie tutaj.
Pomieszczenie akumulatorów. Tu się mieściły akumulatory, jak widać. Widać tutaj jeszcze część wentylacji wymuszonej. Przed chwilą robiłem właśnie szatnia. Tutaj była szatnia. Zrobiłem więcej. Widać, prawdopodobnie jest to wyjście ewakuacyjne poprzez szatnię. Rozdzielnia prądowa. No, no paskudy były, rozbijają, pozbywają się historii. Jeszcze opakowania po żarówkach. Mamy kolegę nietoperza. Nie będziemy go niepokoić. Tutaj jest pomieszczenie hydroforni. O, jaki ładny nietoperz. Jeszcze zbiornik został. Tutaj zapewne będzie ujęcie wody. Niech sobie nietoperz polata, śliczny nasz. Przechodzimy do kolejnych pomieszczeń. To, to jest pomieszczenie, gdzie jest główne zasilenie prądu wchodziło do budynku z prawej strony u góry. Tutaj był agregat. Pozostała jeszcze tablica informacyjna. Może zbliżymy się. Tabela czynności obsługowych.
Wchodzimy dalej. Wszędzie olej jeszcze z kabli. Tutaj zapewne był sejf i na pewno tutaj były przetrzymywane rozkazy i inne dane. Widać jeszcze oryginalna lampa. Drzwi, drzwi dość grube, potężne. Zbliżamy się do końca schronu i jak widać końcówka schronu jest tam i tam jest wyjście ewakuacyjne, wyjście drugie. Bardzo ciekawą rzeczą jest tutaj też, jak robiono płyty na gazetach. Przykleiły się komunistyczne gazety. Bardzo ciekawe zresztą. I tak to wygląda. To jest to cały obiekt, dość duży, jak widać. Lata sześćdziesiąte ubiegłego stulecia. Proszę zobaczyć ogrom pracy, jaki tu był wsadzony. Także zapraszam do kolejnych wycieczek, do nowych obiektów, które będziemy pokazywać. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję.